Cześć, nazywam się Barbara Garolis. Witajcie na moim kanale. Kim właściwie jestem? Jeżeli trafiliście na mój kanał, to oznacza, że już gdzieś mnie zauważyliście lub usłyszeliście. Od 10 lat posiadam doświadczenie jako linergistka. Od kilku lat prowadzę szkolenia. Na swoim koncie posiadam wiele sukcesów z makijażu permanentnego. Niejednokrotnie stanęłam na podium, a za najważniejsze osiągnięcie można uznać Międzynarodowe Mistrzostwo w 2019 roku kategoria Magic Eye. Więcej informacji o mnie znajdziecie na mojej stronie barbaragarolis.pl. Czas na kontynuację poprzedniego odcinka. Dziś odpowiem Wam na pytanie, jak zacząć. Dla większości z Was będzie to nudny odcinek, natomiast wierzcie mi, nie każdy urodził się przedsiębiorcą i naprawdę nie wiedzą, jak otworzyć działalność gospodarczą i jak rozpocząć karierę w świecie beauty. Dlatego zacznijmy od początku. W poprzednim odcinku wyjaśniłam, na co zwrócić uwagę przy wyborze odpowiedniego szkolenia, by dobrze rozpocząć karierę linergistki. Dziś uznajmy, że jesteście już po podstawowym szkoleniu i czas na rozpoczęcie Waszego nowego salonu beauty. Zaczynamy! Krok pierwszy. Nazwa salonu. Jest to chyba najtrudniejszy element, przed jakim staniecie. Podpowiem Wam na swoim przykładzie. Mój gabinet od początku nosi nazwę DecuMed. Skąd wziął się ten pomysł? Już wyjaśniam. Zajrzyjcie koniecznie do słownika języka łacińskiego. Decus po łacinie to uroda. Ucięłam ostatnią literkę S, dodałam med i powstała nazwa DecuMed. Można mnóstwo wymyślić fantastycznych nazw, wyjątkowych, oryginalnych i jedynych w swoim rodzaju. Wyróżnij się na rynku już od początku i zacznij od oryginalnej nazwy. Jest wiele salonów kosmetycznych dookoła. Nazwa jest to utożsamienie się z Twoją osobą, dlatego jest to tak ważny element, w sumie najważniejszy, ponieważ będzie towarzyszyć Ci od początku i musi dobrze się kojarzyć. Brawo, masz już nazwę swojego salonu kosmetycznego? Czas na kolejny krok. W Polsce założenie działalności to 5 minut w Urzędzie Miasta. Ale zanim odwiedzicie Urząd Miasta, czas na wybór biura księgowego. W tym niestety Wam nie pomogę, ponieważ musicie znaleźć odpowiedniego księgowego w swoim regionie. Polecam sprawdzić recenzję przed wyborem. Polecam też założyć profil zaufany, jeżeli jeszcze tego nie posiadacie, i pokażę Wam na swoim profilu CEIDG, jak wygląda formularz zgłaszający rozpoczęcie działalności gospodarczej. Jesteśmy na głównej stronie CEIDG. Pamiętajcie, aby wcześniej sobie założyć konto. To jak klikniecie w zaloguj, wyskoczą dwie ikony. Załóż nowe konto, no i login przez gov.pl.
Ja teraz zaloguję się do swojego konta. Ja się zaloguję przez profil zaufany, przez bank. Jesteśmy po zalogowaniu na głównej stronie CEIDG. Kiedy ja już mam założoną działalność, w ten czas wyskakują tutaj edycje do mojego profilu i pokażę Wam ten formularz przy zmianie danych. I tak wygląda ten formularz przed założeniem działalności, kiedy on jest tak naprawdę wszędzie pusty. Ja tu mam w większości wypełnionych, ale po kolei Wam omówię teraz każdy podpunkt. Następnie są dane wnioskodawcy, czyli wpisujecie tutaj siebie. Obywatelstwo, to jeżeli macie polskie, to już będzie automatycznie wpisane. Do danych wnioskodawców należy również adres zamieszkania podać aktualny i kiedy będziecie zmieniać adres zamieszkania, również musicie aktualizować w Urzędzie Miasta. No i dalej już macie dane swojej firmy, czyli nazwę firmy wpisujecie w tym momencie i musi być ona oczywiście pełna. Skrót nazwy również się wpisuje i jest to w punkcie 7. Kody PKD. Ja tutaj mam wypisane swoją działalność, zdecydowanie ich więcej. Również możecie sobie wprowadzić więcej niż przypuszczacie, aby później po prostu nie chodzić do Urzędu Miasta zbyt często z każdą zmianą. Kiedy zamierzacie sprzedawać kosmetyki, również to od razu sobie wpiszcie. Podstawowym PKD dla usług kosmetycznych jest 96.02.z, fryzjerstwo i pozostałe zabiegi kosmetyczne. I to jest taki Wasz główny kod PKD. Ja mam inny z racji usług szkoleniowych. Po nazwie skróconej macie datę rozpoczęcia działalności. Możecie ją wpisać, kiedy chcecie tak naprawdę rozpocząć działalność. Może być ona w tym samym dniu złożenia wniosku lub w późniejszym terminie. Dane do kontaktu wpisujecie również w tej rubryczce. Adresy związane z działalnością gospodarczą. Wpisujecie adres głównej siedziby. Jeżeli będziecie mieć również inne miejsca wykonywania działalności, to również musicie wpisać dodatkowe adresy. Podlegam obowiązkowemu ubezpieczeniu w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Informacja dotycząca naczelnika Urzędu Skarbowego. Wybieracie aktualny Urząd Skarbowy w miejscu zamieszkania. Kiedy ja zamieszkuję w Tychach, mój Urząd Skarbowy znajduje się w Tychach, mimo że działalność jest w Gliwicach.
18. podpunkt. Oświadczam, że podatek dochodowy od osób fizycznych będę opłacać w formie. Zaznaczamy i w ten czas wybieramy na zasadach ogólnych liniowy, ryczałt lub karta podatkowa. Na tym etapie musicie już zdecydować, którą formę podatkową wybierzecie. Dane podmiotu prowadzącego dokumentację rachunkową, również tutaj wpisujecie dane. Przechowanie dokumentacji, czyli adres swojego biura księgowego, jeżeli Wasz księgowy będzie przechowywać dokumenty. Jeżeli jesteście wspólnikami spółki, również musicie umieścić te informacje w tym punkcie. O wspólnocie majątkowej, jeżeli nie posiadacie intercyzy, również musicie o tym pamiętać. I to będzie praktycznie wszystko. Numer rachunku, jeżeli posiadacie, natomiast numer rachunku możecie się starać dopiero po założeniu działalności gospodarczej, więc w momencie składania wniosku nie będziecie mieć tej informacji. Później po założeniu przystępujecie do banku, dostaniecie numer konta i w ten czas edytujecie tutaj ten formularz. I to jest tyle. Podpisujecie się, jeżeli macie tutaj konto na ePUAP, to zrobicie to internetowo, zapiszecie i wyślecie. Jeżeli nie, to musicie indywidualnie się udać do Urzędu Miasta. Czyli podsumowując, krok pierwszy to nazwa salonu. Krok drugi wybór księgowego. Krok trzeci rejestracja firmy w Urzędzie Miasta. W następnym odcinku wyjaśnię opodatkowania, która forma jest najkorzystniejsza na początku prowadzenia działalności firmy. W tym odcinku to już wszystko. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz komentowania. Kliknijcie również dzwoneczek, a nie przegapicie kolejnych filmów. Do zobaczenia.